Elo, elo. Dzisiaj nadszedł dzień nocowania z Piotrkiem. Co to jest? Mniejsza o to. Czekaj. Zejdźmy tutaj. A więc przepraszam was za wiatr, ale dzisiaj nadszedł dzień naszego puratego nocowania, jak to mówią. A więc będziemy gdzieś jechać, będziemy coś grać. No nie wiem, na pewno nie będziemy spali, to na pewno najmniej będziemy. I pokażę wam tutaj. Czy to jest niezdrowe? Pokażę wam tutaj Alfreda, który się pofarbował włosy. Dzień dobry, przywitaj się tutaj. Okej, okej. Jesteś niekulturalną szmatą, jeb, jeb, jeb. A więc dzisiaj dzień nocowania. Dzisiaj. I gdzieś zaraz pewnie też pojedziemy. Kiełbacha. A więc tak. Jedziemy. No. Elo, jeśli wam się do tego momentu vlog podoba, to zostawcie suba. Pierwszy raz was o to proszę, a więc wyszanujcie to, że nie błagam was co każdą sekundę. Zostawcie suba. Mówiłem, żebyście zostawili suba i lajka. Co nie, lajka, nie? I zostawcie suba. Uch, wyścigówka.
Albert będzie skakał.
Ty!
Pięta.
Co to było? Coś szczekało. No nie wiem, jakiś pies się tutaj gdzieś wierzył i szczekał. <laughs> Odsuńmy się tak.
Dobra, a więc my teraz idziemy chyba na plac zabaw. Dobra, a więc idziemy na plac zabaw. Elo! Ogólnie nasi koledzy po nas przyjechali, bo chcą na boisko psy. A my akurat jesteśmy tutaj na górce. I boję się, że mama kolegi nas wyda. Dobra, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Chowaj się. Jak... <laughs> Co?
Tam coś jest. Coś się ruszało krzewy. Kurwa, i słyszę jakieś
Co? Oni pojechali teraz na plac zabaw.
Nie, wrócili.
I teraz wrócili do naszego hotelu dzisiejszego. Oni mają zeca, chłopie, nie zobaczą nas tu.
A to się bramy. Chyba dużo.
Elo, mordo. Wróciliśmy z Żabki. Elo, patusiarz mnie leje jakimś randomowym pistoletem na wodę z bazaru.
Zimne, nie?
No.
Bo umyj się, kurwa się. Nie, kurwa się nie ma, no.
Ała! Zostaw mnie. Elo, mordo, teraz będziemy robić chowanego.
Być może.
Dobra.
I osobę, którą znajdziemy, szukający, leję pistolecikiem, żeby było wiadomo, że 100% znaleźliśmy tą osobę.
No dobra. Osoba chowająca będzie miała pistolet. A więc...
I nagrywanie.
No nie. Osoba chowająca... Szukająca będzie miała pistolet, a chowająca nagrywanie.
A, dobra. No to ja mogę szukający być pierwszy.
Dobra. Dobra.
Dobra, przejdźmy do działki.
No dobra, to zaraz wrócimy. Okej. Ogólnie chowamy się teraz. I muszę gdzieś znaleźć sobie dobrą kampę u Pitera. Według mnie mam 50 sekund, a więc wiem chyba.
Tutaj. Będzie git. Dobra. Jestem w moim miejscu. Znajdzie mnie za 3 sekundy. Pewnie. Gówno, dobra. Szuka teraz. Mam taką gównianą kampę. Nie ma szans, że... Chyba przyszedł z tej strony. Nie wiem. A i w ogóle miał być w pociągu. Chyba idzie tutaj. Nie wiem. Nie wiem, gdzie on idzie. Nie mogę. Nie możemy zmieniać. 100% idzie z tej strony. Chyba. Nie wiem. Ty nie jestem pewny. Trochę tam cyka. Schowam się tak trochę.
Jesteś!
O
Jesteś, oddany!
kurde! Dobra, a więc pierwsza runda została jak zawsze przegrana. Teraz Alfred będzie miał ten blondynas.
Blondyna.
Będzie miał telefon, a ja będę szukał.
Jeba.
Dobra.
Dzień dobry, druga część chowanego. Tutaj nagrywać. Muszę schować się w dobrym miejscu, żeby ten kolega ciepaty. Dobra. Dobra. Chowam się tu. Dobra. Chyba jest takie pomieszczenie ciemne. Nikt nie sprawdza tutaj raczej. O kurde. Trzeba się skampić mocno. Ups, 16 sekund materiał. Jest! Daj!
Jest! My mogliśmy w środku?
No, jakby...
Dobra, a więc jestem debilem, ale ja się teraz idę szukać. Idź, tak? Chowamy się, dobra. Idę się gdzieś schować. Gdzie? A wiem. Chyba się bym tutaj schował. Według mnie tutaj będzie git. Jest tu robaków. Dzień dobry. Dobra. Piotrek będzie teraz liczył. A tutaj się chilluję.
Chyba szuka, chyba szuka. Dobra, odwrócę wam kamerę. Okej. Schowałem się w cepie. No bo on szuka. Wiem, mam to w dupie. Śmulo. Śmieć. Ja jestem jakimś upośledzeńcem.
Nie, oni podpowiedzieli.
No wiem, bo
Czekaj, nagranie jeszcze.
Trzecia przegrana.
Dobiegło końca.
No, bo ropuchy nie potrafią trzymać głosu. Dobra.
Dobra.
No to pięknie. Dobra, ja ci oddaję ten.
Materiał. To drugie podwórko. O Jezu. Nic nie się użrać. Dobra. Raczej nie będzie już szukał. Nawet nie mów. Zaczepka. O, tutaj raczej. Cicho, cicho. Dobra. O Jezu. Pies mnie wyda. Idę tędy. Ryzykowna droga. O Boże. O Boże. Idziemy. Tu nie jestem w miejscu, gdzie można mi wszystko zjeść. Opa, tu masz kaczkę. Opa, zobaczcie. Ona gryzie. Kurde, myślę samochodu to samochodu mojego taty. Tylko powiedział, że byłem w samochodzie. Nie wiem. Po prostu. No nie wiem, teraz głupia jest. No, ej, Kubi! Dobra. Dyskwalifikacja tej rundy, no bo oni podpowiedzieli, a ja po prostu nie miałem drogi wyjścia, bo mnie jakby gęś się gryza. Patrz, zaczynamy!
No, dawaj.
Dobra.
Ja też się chowam.
Dobra, możemy gdzieś uciec. Dobra, kurde. Dobra, nie mam w sumie jakiejś żadnej kampy tutaj. Kurde. Może. Dobra, nie wiem. Cicho, Dawid. Ej, babcia, mogę za zasłoną?
Dawid, odejdź stąd! Ty się nie chowasz, tylko idziesz się kąpać. A jak się chcesz chować, to całą noc mokro się wodą.
Jestem za zasłoną. Gdzie jestem?
Wiesz, że ja będę później do
Następny taki film będzie. Kurwa, Gracjan. Jezu, cicho. Nie wiem, gra. No nie, no nie, da się Gracjan.
Ale buty ci było widać. Bo ten.
No to by on tak robił. Jezu.
Dobra, idę się gdzieś chować. Tam też Tfu. To jest czwarta runda, mimo że powinna dalej być trzecia. Myślę, że tutaj się schowam. To nie jest głupie. Dobra, tutaj sobie przykucnę w krzakach. Z tej strony jestem w dupie. Ale z innej... Dobra, może tak, dobra. Dobra. Przeszedł tam jest u swojej babci. On będzie patrz to.
Znowu tu? Beka będzie znowu takim...
Ehe. Chill, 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 chill. To teraz ty.
No.
Dobra, idę do...
Dobra, on dzisiaj jestem na takiej górce dużej. Stoję za mojej, tam będą ludzie w tle, ale mam taką dobrą kampę. Dobra, idę za mój dom. Mam tutaj taki płotek. Więc mogę go, bo jestem dobrym atletą, więc mogę... Kurwa. Nie wiem, jak ja wejdę. O, chyba wejdę. Dobra. I chyba tutaj tak wejdę w deski. Fajnie. I się chyba skampię. Dobra, jestem za takimi dechami dużymi. Aj,
Ty, ja mam zeza.
Dobra, ochlapałeś mnie. Dobra.
Ostatnia runda.
Zaczynamy finalną rundę.
Super. Mam gówniany pomysł, że tutaj chociaż idź. No idź, bo mnie wydasz, nie rozumiesz. No w ogóle.
No zaraz. Idź. Jakiś. Dobra. Tutaj za autem prosto, a kryjówa. No. Nie wiem, czy on szuka już? Dobra. O tak mamy. Dobra. O, szuka, szuka. Szuka. Idzie picia. Nie wiem, gdzie on jest. Ale... Oj, Jezu. Jest. Jest gdzieś tam. Przestraszyłem się. No wypadł stąd, szmulu. Idź stąd. Jezu, co oni robią?
Nie podpowiadali.
No wiem, ale...
Dobra. Jesteś? Dobra, to była końcówka chowanego.
Dobra. Ale te małe szmule nie potrafię usiedzieć na miejscu. Gnoje małe będą chodzić.
Można zalajkować i zasubskrybować. Piszcie w komentarzach swoje ulubione danie na obiad.
Jak można? Trzeba!
Morda.
Paruwa. Więc tak, zaraz będziemy sobie w jakieś gry jeszcze grali czy coś.
Chyba nie wiem. Myślę, że może na polu, bo póki jasno jeszcze.
No może jeszcze na polu będziemy chwilę, nie wiem.
Raczej nie chowany, bo już nagraliśmy serię.
No ta, chowany już raczej nie.
Może jakieś challenge'iki.
No może jakieś challenge.
To dopiero zaraz, bo dopiero wróciliśmy z domu.
No. Ta, jeszcze chwila.
Z dwora. Dobra, napijemy się.
A więc...
Degustujemy się.
Pokaż swój kanał.
Dobra, chodź.
Kiełbacha. Zrób...
No.
Nie wiem, skok na dupę i salto w tył. W sensie...
Dobra. Czyli jako challenge.
Tak, tak.
Dobra. Dobra, skok na dupę.
Toż to były plecy. No.
Dobra. I salto na nogi. Nie, ja się boję nad nim, chłopie, jak dotykam ziemi. Nie, ja nie zrobię tego.
Dobra.
Spróbuj. O, prawie.
Dzikus. Dobra, zaliczę.
Daję mu challenge, żeby z tego wału przetulał się w dwie strony.
Z dwóch stron?
Czy przyjmujesz to wyzwanie?
Przyjmuję. Tutaj najpierw.
No. Dobra. Ale tak się jakby koziołkiem.
W sensie, że fikołki?
No.
Bokiem.
Fikołki bardziej będą.
Bokiem.
Dobra. To w tą bokiem. O tutaj co jest bokiem, a w tamtą koziołki.
No.
Dobra?
Weź przywal tam gnojowi.
Dobra. Dobra, zrób szybko. Dobra. Proszę robić, panie kaskaderze. Czekaj, pana popchnę. Dobra.
Dobra, a się przetulał.
Jeszcze raz.
Nie, dobra, ho. Dobra, teraz druga. Pierwszy przeturlanie.
Spadaj stąd! A więc teraz chyba idziemy nagrać jakieś, jak w gry gramy na zmianę, pewnie w jakieś strzelanki w Robloxie. No widać, no w rywale.
Na przykład Rivals.
Widać po nas, że w Roblox chyba. A więc no idziemy nagrać sobie. Dobra.
Kot. Miau, miau, miau.
Teraz ogólnie będziemy grać git.
To jest to chyba. Cześć, ja mam taki gruby?
Teraz będziemy ogólnie grali w jakieś strzelanki. Najpierw będzie Peter, bo to jakby jego dom, jego komputer, a potem ja, bo też w te gry, co on gra, gram. A więc nie wiem, czemu ja to tak pozytywnie powiedziałem, ale no dobra. No to tak. Dzień dobry, już z Alfredem się obudziliśmy. No spoko. Alfred wstydzi się trochę. Elo mordo. Zanim jeszcze gdzieś pojedziemy z Peterem, to ja trochę sobie hulajnogę podładuję. Bo jak prowadzę hulajnogę, która jest odpalona, to się mi ładuje. No. Trochę nam to możliwe, że zajmie, ale trudno, warto. Siema, jedziemy teraz ogólnie do Biedry. Peter jest przede mną. Mięso, nie? Co nie? Mięso. Habuś, babuś, Irenasz. A więc kiełbacha.
To ja robię ból.
Elo mordo. Bufet. A się przeglądnął chłopie lustro. Irena. Odbite chyba. A dobra, ja ze złej strony to otwieram. O, moja też chyba. Ja się boję, że mi to dupnie. Dobra. Ty, spróbuję wypić całego Sprite'a i nie beknąć.
Okej.
Oj. Ciężkie.
Cześć.
Ty.
I plus znaczek pieniędzy.
Galeria. Wiesz, co to oznacza?
Dobra. Nie beknąłem jak coś ten. Poza nagrywaniem Peter może potwierdzić.
Mhm.
No. Już nie chce mi się tak bardzo beknąć. Weź się, że ktoś jest za mną. A to ławka jest jakaś cała popisana. Co najmniej. A to dupą ocierasz. Dobra.
Au! Drzazgą się wbiła.
Zrób to? Co? No. No i co?
Przemyśleli, żeby do podłogi przyczepić tą ławkę. Czekaj, czegoś to nie było.
No jakby nie była przyczepiona, to by jej nie... Oj, czekaj.
Proszę. Kalifornia? Nie.
Nie, chyba dam radę.
No. Komu się nie żyje?
Beknąłem, ale nie było słychać, a więc chyba jest git.
<laughs>
Czekaj.
Telefon.
Widać to gówno? Gówno.
Reklama jest.
Jaszczurka. Teraz przejąłem rowera Peter. Peter. Jakiego montażysty przyszedł?
Admina, kurwa.
Weź. Dobra, jedziemy do domu na la la la. Ale wróciliśmy do domu i w trasie Peter się na rowerze wywalił. Co się tak na mnie patrzy? Nie wiem. Żeby go pocieszyć, dam mu Harolda.
Harold mu się nie spodobał. Dobra, jeszcze coś może porobimy zaraz. Na razie chyba nic. Nara. Mordo, a więc nocowanie dobiegło końca. Już chyba kończymy ten film naszych przygód i w ogóle już. No, mój czas dobiega końca u Pitera. Jeszcze jakąś godzinę będę u niego, a więc już nie ma co nagrywać, bo nie będziemy nigdzie jechać. Prawie nic nie będziemy robić pewnie, będziemy tylko siedzieć, chłopie, i medytować obok siebie. A więc to będzie mega nudziarskie, już nie będziemy wam tego pokazywać. A więc my się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Za ten wysiłek, który włożyliśmy w ten film, dajcie suba na przykład, poproszę. Poproszę. Łuk. Ten ładny poszedł. No i no lajka, lajka. I suba. No suba. A więc ja się z wami żegnam. Alfred chyba też.
Mhm.
No chyba. Dobra, nara.